Zebrałam Wam tutaj najważniejsze typy zadań na Wasz sprawdzian. Zaczynamy od pierwszego. Podaj współrzędne wierzchołka funkcji kwadratowej. Słuchajcie, tutaj mamy zapisaną funkcję kwadratową w postaci kanonicznej, czyli ax minus p do kwadratu plus q. Wierzchołek funkcji kwadratowej ma współrzędne p i q, czyli nasz wierzchołek będzie miał współrzędne jakie? Zobaczcie, p to jeden, q to trzy, czyli wierzchołek będzie miał współrzędne jeden i trzy. Teraz znowu mamy postać kanoniczną a x minus p do kwadratu plus q. Zobaczcie, tutaj mamy już sam x kwadrat, więc p musiało być równe zero, bo x minus zero było do kwadratu, czyli x kwadrat. Czyli jak mamy wierzchołek o współrzędnych p i q, to będzie, słuchajcie, zero, no a q jest równe minus cztery, bo we wzorze jest plus, tu jest minus, więc będzie minus cztery. Pamiętajcie, że te kartki, na których ja piszę, przygotowałam Wam w opisie do druku. Jestem pewna, że Wam się przydadzą, będzie Wam lepiej te zadania przecież rozwiązywać, jak sobie je wydrukujecie. No i też yy, starałam się tutaj zebrać dla Was te najważniejsze typy zadań, które jak analizowałam te sprawdziany, najczęściej się pojawiały. Także yy, no myślę, że Wam to pomoże i że przygotujecie się na ten sprawdzian. Mamy zadanie drugie. Oblicz miejsca zerowe, o ile istnieją funkcji kwadratowej. Jak to robimy? Zamiast f od x trzeba wstawić zero. Tak, zamiast f od x wstawiamy zero. Teraz dodajemy obustronnie osiemnaście, czyli osiemnaście to jest dwa w nawiasie x minus trzy do kwadratu. I też słuchajcie, ja już tutaj robię tylko taką powtórkę przed sprawdzianem, czyli zebrałam najważniejsze typy zadań. Nie tłumaczę już każdego działu tak krok po kroku od zera, tylko rozwiązuję te zadania, bo już powtarzamy przed sprawdzianem. Jeżeli chcecie mieć każdy dział przerobiony tak krok po kroku zupełnie od zera, no to w opisie znajdziecie mój pełny kurs, gdzie tłumaczę no każdy dział idealnie krok po kroku od zera. Też są notatki do druku, że macie osobno funkcja kwadratowa, postać kanoniczna, osobno funkcja kwadratowa, obliczanie miejsca zerowego, osobno funkcja kwadratowa zastosowania. Tak krok po kroku od zera. Tutaj już powtarzamy na sprawdzian. No to co? Mamy tutaj dwójkę, to musimy przez dwa obustronnie podzielić. osiemnaście na dwa to dziewięć, a tu nam zostanie x minus trzy do kwadratu. To sobie, słuchajcie, pierwiastkujemy. No to pierwiastek dziewięciu to trzy, pierwiastek z kwadratu to jest wartość bezwzględna. Czyli mamy trzy równa się wartość bezwzględna z x minus trzy.
No to piszemy x minus trzy równa się trzy, czyli x minus trzy równa się trzy lub x minus trzy równa się minus trzy. I przenosimy teraz tą trójkę na prawo, trzy plus trzy to sześć. Tutaj też dodajemy trzy, czyli x to zero. I to zadanie bardzo często na sprawdzianie się pojawiało, także musicie umieć ten typ zadania. No to teraz tutaj. Zamiast f od x wstawiamy znowu zero i możecie sobie zatrzymać, spróbować zrobić to zadanie sami, no bo skoro A zrobiłam, B będzie takie samo. Dobra, i dacie radę. No to co? Jak ja to robię? Przenosimy teraz to sześć na lewą stronę, tak? Tylko najpierw to przepiszę. Nie równa się, tylko tutaj powinien być plus. I odejmujemy obustronnie sześć. No to minus sześć równa się trzy, x minus cztery do kwadratu. Dzielimy na trzy, czyli minus dwa równa się x minus cztery do kwadratu. Żaden kwadrat nie może być równy liczbie ujemnej, czyli tu piszemy brak rozwiązań rzeczywistych. Pamiętajcie. Tak? Czyli mamy dwa przypadki. Jeżeli mamy kwadrat i równa się liczba dodatnia, pierwiastkujemy, mamy wartość bezwzględną, a jeżeli mamy kwadrat równa się liczba ujemna, to jest zawsze brak rozwiązań rzeczywistych. Dobra, będziecie pamiętać? No to teraz zadanie trzecie. Też słuchajcie, jeżeli film Wam się podoba i chcecie, żebym tutaj więcej dodawała Wam materiałów tego typu, to ja się bardzo ucieszę. Tylko napiszcie w komentarzu, czy, czy rzeczywiście Wam to się podoba i czy chcecie, żebym więcej tego typu rzeczy tutaj dodawała. Bardzo jest mi miło czytać potem takie komentarze. Znajdź punkty przecięcia wykresu funkcji z osiami układów współrzędnych. No to jak to robimy? Oś, zajmijmy się najpierw osią pionową, dobra? Oś O Y, czyli oś pionowa. I ja tutaj Wam szybciutko wytłumaczę. Jeżeli mamy sobie wykres funkcji i on by wyglądał jakoś tak, to jest rysunek przykładowy. To, żeby policzyć miejsce przecięcia z pionową osią, to zero wstawiamy za x, liczymy f od zera, bo na osi y, tej, którą pogrubiam, x są równe przecież zero, więc żeby znaleźć to miejsce, to ja muszę za x wstawić zero. Żeby policzyć miejsce przecięcia z poziomą osią, poziomą, tak, tą x-ową, to co na osi x jest równe zero? Y, więc za y wstawiam zero. Będziecie pamiętać, że zawsze na odwrót? Dobra, no to ja to zmazuję i teraz będę to liczyć, ale to jest dla Was przykładowy sprawdzian, więc najlepiej, jeżeli sami najpierw obliczycie, a potem tylko sprawdzicie ze mną, czy macie dobrze, nie?
No to tak, znajdź punkty przecięcia wykresu funkcji z osiami układów współrzędnych. No to za, za x wstawiam zero do wzoru, tak? Mamy wzór w poleceniu. zero minus dwa do kwadratu minus cztery. No to zero minus dwa to minus dwa. Mamy minus dwa do kwadratu minus cztery. Minus dwa do kwadratu to minus dwa razy minus dwa, czyli cztery. cztery minus cztery mamy zero. To jest x, tak? To jest y, więc miejsce przecięcia z osią O Y to będzie zero, zero. To jest x, to jest y, tak? W punkcie. Teraz, jak mamy oś O X, to my zero wstawiamy, tak jak już mówiłam, za y. No to dodajemy obustronnie cztery, żeby tą czwórkę przenieść na lewą stronę, czyli cztery to x minus dwa do kwadratu. No to pierwiastkujemy, pierwiastek z czterech to dwa, pierwiastek z x minus dwa do kwadratu to wartość bezwzględna, tak? No i teraz mamy na dwa przypadki, że dwa to x minus dwa lub minus dwa to x minus dwa. Dobra? Zawsze na dwa przypadki. Przenosimy to dwa na lewą stronę, czyli cztery równa się x. Przenosimy dwa, czyli zero równa się x. Czyli mamy dwa miejsca przecięcia z poziomą osią. Punkt ma zawsze współrzędne x i y, więc to będzie cztery i zero. Znowu x i y, zero i zero, bo za y wstawiliśmy zero, tak? I teraz gdybyśmy mieli narysować ten wykres, nie ma tego, ale słuchajcie, no zróbmy to, to zobaczcie. Miejsce przecięcia z osią O Y zero, zero, czyli tutaj. Miejsce przecięcia z osią y, poziomą to jest cztery i zero i zero i zero, tak, no bo tu byśmy mieli cztery. Gdybym miała wyznaczyć wierzchołek, no to zobaczcie. O, tutaj było inaczej. Dobra, no to co? To mamy postać kanoniczną. Słuchajcie, piszcie koniecznie w komentarzach, czy dobrze tłumaczę. Ja się tutaj staram jak najbardziej, żebyście wszystko zrozumieli. No i słuchajcie, tylko dzięki komentarzom się dowiem, czy mi to wychodzi, czy nie. Popatrzcie, mamy x minus p, tak, w nawias do kwadratu, a tutaj q to minus cztery. Wierzchołek, tak jak mówiłam w poprzednim zadaniu, to p i q. Czyli nasz wierzchołek ma współrzędne dwa i minus cztery. Czyli tu jest dwa, a tu by było minus cztery. No i ta nasza funkcja by wyglądała, słuchajcie, mniej więcej w ten sposób. Czyli tu mamy to miejsce przecięcia z pionową osią, ale też z poziomą, bo się, zobaczcie, przecina w początku układu współrzędnych. Tutaj mamy ten punkt o współrzędnych cztery i zero, a tutaj ten zero i zero, a tu mamy wierzchołek o współrzędnych dwa i minus cztery. Dobra? I idziemy dalej.
Zamień postać ogólną funkcji na postać kanoniczną. Też bardzo częste na-, zadanie na sprawdzianach. Jak je przeglądałam, to widziałam, powtarzało się bardzo, bardzo często. Zamień postać ogólną funkcji na postać kanoniczną. Tak, postać ogólną na postać kanoniczną, czyli szukamy tutaj wzoru skróconego mnożenia. Oczywiście niektórzy też po prostu liczą P i Q, to zależy od nauczyciela. No to mamy tak, y równa się dwa x kwadrat minus cztery x minus jeden. No to jak to zrobimy? Musimy wyłączyć dwa przed nawias, to w nawiasie zostanie dwa, zostanie x kwadrat minus dwa x i tutaj minus jedna druga. Zaraz Wam powiem dlaczego. Bo dwa razy x kwadrat to dwa x kwadrat, dwa razy minus dwa x to minus cztery x i dwa razy minus jedna druga to minus jeden, więc stąd się to wzięło. I teraz my chcemy mieć w tym nawiasie wzór skróconego mnożenia, no bo postać kanoniczna jest taka ax minus p do kwadratu plus q, czyli mamy ten wzór skróconego mnożenia. No to piszemy sobie tutaj dwa, a tutaj mamy x kwadrat minus dwa x, więc brakuje mi plus jeden. Dlaczego? No bo popatrzcie, to jest wasze a kwadrat, to by było dwa a b i brakuje nam plus b kwadrat. Skoro a to x, tak, czyli tu mamy dwa x, to b musiało być równe jeden, żeby to było równe minus dwa x, więc b kwadrat to jeden do kwadratu. Ale, ale, ale dodaliśmy plus jeden, a my tu mamy minus jedną drugą. To ja muszę odjąć minus jeden i pół, bo jeden minus jeden i pół to byłaby ta, słuchajcie, minus jedna druga, nie? Dobra, no to co teraz zrobię? Tu będę miała ten wzór, no ale ta dwójka odnosi się i do tej części, i do tej. Nie? Więc ja muszę to zapisać tak, dwa x kwadrat minus dwa x plus jeden, a tutaj minus dwa razy jeden i pół, bo obie części trzeba wymnożyć razy dwa, nie można jednej pominąć. Czyli będzie dwa, tutaj wzór a minus b do kwadratu, czyli x minus jeden do kwadratu, a tutaj minus trzy i mamy gotową postać kanoniczną. Wiem, że to jest trudne, ale tak jak mówię, w opisie jest mój pełny kurs i będzie cała lekcja z wieloma przykładami zamiany postaci ogólnej na postać kanoniczną, także spokojnie tam więcej przerobicie. Teraz zamień postać kanoniczną funkcji na postać ogólną to jest o wiele, wiele prostsze. O wiele prostsze, także robimy. Popatrzcie, tu mamy wzór skróconego mnożenia a minus b do kwadratu. dwa przepisujemy, a tu będzie a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. Czyli a kwadrat minus dwa razy x razy b dodać b kwadrat.
Tak, ze wzoru skróconego mnożenia. To jest wasze a, to jest wasze b. Więc będzie a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. No to słuchajcie, mamy dwa, tutaj będzie x kwadrat minus osiem x plus szesnaście i jeszcze plus sześć. Że jest dwójka, to tutaj wymnażamy. Czyli będzie dwa x kwadrat minus szesnaście x plus trzydzieści dwa plus sześć. Czyli dwa x kwadrat minus szesnaście x i plus trzydzieści osiem. Mamy gotowe. To teraz następne. Teraz mamy zastosowania matematyki. No to co tutaj jest? Tutaj wynosi dziewięć centymetrów kwadratowych. Mamy zadanie. Jeden z boków kwadratu o polu dwadzieścia pięć centymetrów kwadratowych wydłużono o x, a drugi skrócono o x. No to mieliśmy sobie kwadrat o polu dwadzieścia pięć, więc jeden bok musiał być pięć, drugi musiał być pięć. Jeden bok wydłużono o x, a drugi skrócono o x. Więc teraz tutaj mamy pięć minus x, bo o x skrócono, a tutaj pięć plus x, bo o x wydłużono. I teraz podaj w postaci kanonicznej wzór funkcji p określającej pole nowego prostokąta. Jaki jest wzór na pole prostokąta, kto z Was wie? No bok razy bok, a razy b. Czyli u nas to będzie pięć plus x razy pięć minus x. Możecie też potem w komentarzu napisać, jaką ocenę dostaliście z tego sprawdzianu. Będę bardzo, bardzo ciekawa, czy Wam dobrze poszło i czy Wam ten film w ogóle pomógł jakkolwiek. I czy chcecie, żebym dodawała kolejne, czy wrócicie do mnie. No to co, mamy a razy b, tak? No to tu będzie wzór skróconego mnożenia a plus b razy a minus b, więc wyjdzie a kwadrat minus b kwadrat, czyli pięć do kwadratu minus x do kwadratu. pięć do kwadratu, pięć razy pięć, czyli dwadzieścia pięć i minus x kwadrat. Więc będzie minus x kwadrat plus dwadzieścia pięć, tak? Postać kanoniczna. I teraz ym, podaj jej dziedzinę. Podaj jej dziedzinę, no to y, na pewno takie pięć minus x musi być większe od zera i pięć plus x, nie pięć x, tylko pięć plus x, też musi być większe od zera. No to przenosimy tutaj piątkę na drugą stronę i mnożymy razy minus jeden, więc x będzie mniejsze od pięciu. Przenosimy piątkę na drugą stronę, więc x będzie większe od minus pięciu. Ale o czym jeszcze zapomniałam, że taki x musi być większy od zera. Tak? No bo inaczej by w ogóle nam to nie istniało. No to gdybyśmy wzięli część wspólną tych trzech rozwiązań, to x musi należeć od zera do pięciu.
I teraz trochę muszę zmazać, żeby rozwiązać przykład B i C. To może zmażemy ten kwadrat, zmażemy ten prostokąt. Mam nadzieję, że już przepisaliście, że już to ogarnęliście. Yy, teraz tak, tutaj napiszemy, że dziedzina, dziedzina równa się, tak? Możemy f, że to jest funkcja f, a tutaj możemy napisać, że to jest p od x. Tak? P od x było pięć minus x, pięć minus x i pięć plus x, czyli było dwadzieścia pięć minus x kwadrat. Zamieniamy na postać kanoniczną, czyli musi być w tej kolejności. I dziedzina, może nie dajmy f, tylko p, bo będzie dziedzina funkcji p, nie? Dobra. Oblicz pole prostokąta, gdy x wynosi dwa centymetry. Czyli musimy sobie w b przykładzie policzyć p od dwa, no bo po prostu x to dwa, więc podstawiamy dwa. Czyli minus dwa do kwadratu plus dwadzieścia pięć. No to minus przepisujemy, a dwa do kwadratu to cztery plus dwadzieścia pięć. Tak, minus cztery plus dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden i mamy. A teraz oblicz długości boków prostokąta, gdy jego pole wynosi dziewięć. No to zamiast p od x wstawiamy dziewięć, no bo tyle to pole wynosi. Co robimy? Dodamy obustronnie x kwadrat, więc x kwadrat plus dziewięć to dwadzieścia pięć. Odejmujemy dziewięć, więc x kwadrat to szesnaście. Więc taki x to cztery, bo wiemy, że x musi należeć od zera do pięciu. Nie? Czyli x to cztery. Oczywiście możemy to zrobić tak, że x równa się cztery lub x równa się minus cztery, no ale to gdyż x należy od zera do pięciu i tak byłoby idealnie zapisane. No, czyli długości boków tego prostokąta. No to pięć minus cztery, czyli jeden i pięć plus cztery, czyli dziewięć, więc wymiary tego prostokąta to jeden na dziewięć, ale co by tu jeszcze dopisać? Tutaj dopiszemy centymetry kwadratowe, a tutaj byśmy napisali jeden centymetr na dziewięć centymetrów. Dobra. No to mamy i teraz następne. Teraz na sprawdzianach coś się pojawiało z funkcji logarytmicznej, więc na tym przykładowym sprawdzianie też takie zadanie musiałam wybrać. Do wykresu funkcji logarytmicznej należy punkt o współrzędnych cztery i minus dwa. Oblicz wartość a. No to jak robimy? Musimy za mm, x i y podstawić. P to jest cztery i minus dwa, to jest x i y. Mamy sobie f od x równa się logarytm a przez x. No to za y, czyli za nasze f od x wstawiamy minus dwa a za x wstawiamy cztery. I jak działają logarytmy? A do potęgi minus drugiej musi być równe cztery. Kto z logarytmami ma problem, w opisie zamieszczam film o logarytmach, żebyście się mogli też logarytmów od zera nauczyć, bo będą Wam na ten sprawdzian potrzebne. No to co do potęgi minus dwa da cztery. No jedna druga. A, no i potęgi też Wam się na ten sprawdzian przydadzą. Kto jeszcze ich dobrze nie ogarnia, to w opisie też zamieszczę film o potęgach, żebyście mogli sobie tam y, poćwiczyć, nie? No, no to dobra. To co my tu mamy? A równa się jedna druga gotowe, bo jedna druga do minus drugiej, do minusowej y, znika nam ułamek i do drugiej dwa razy dwa, cztery. Teraz B. Oblicz wartość wyrażenia f od ośmiu. No to słuchajcie, nasz wzór f od x już wiemy, że to jest logarytm jedna druga x, nie? No to f od ośmiu dodać f od szesnastu. F od ośmiu to mamy logarytm jedna druga osiem, a tutaj logarytm jedna druga szesnaście. To jedna druga do jakiej potęgi to osiem? Do minus trzeciej, bo jedna druga do potęgi minus trzeciej. Ułamek nam się obraca, ale zostaje jeszcze do trzeciej, więc dwa razy dwa razy dwa, czyli osiem. A tutaj będzie minus cztery, bo jedna druga do minus czwartej, obraca nam się, będzie dwa do czwartej, czyli dwa razy dwa razy dwa razy dwa, czyli szesnaście. No to minus trzy minus cztery mamy minus siedem. Dobra. No to jeszcze mamy zadanie ósme w tym przykładowym sprawdzianie, który dla Was złożyłam. I też koniecznie piszcie, czy oglądacie cały film, czy Wam to się podoba, czy dodawać następny, czy będziecie oglądać. No, e, dobra, to mamy tak. Do wykresu funkcji wykładniczej należy punkt o współrzędnych dwa i szesnaście. Oblicz wartość a. To mamy tak, f od x równa się a do potęgi x. Punkt ma zawsze współrzędne x i y, więc za y wstawiamy szesnaście, a za x wstawiamy dwa. No to a jest równe cztery lub a jest równe minus cztery, ale nas interesuje ta odpowiedź, bo a należy do liczb rzeczywistych dodatnich. Napisz wzór funkcji f od x. No to zamiast a wstawiamy cztery, czyli będzie cztery do potęgi x. Sprawdź, czy do wykresu funkcji f od x należy punkt P. Punkt ma współrzędne x i y, więc zamiast f od x wstawiamy osiem, a za x wstawiamy trzy drugie. Co to były te nasze mm, znaczki? Jeżeli było a do potęgi x przez y, to było Pierwiastek y stopnia z a w nawias do x. Więc jeżeli mam cztery do trzy drugie, to jest pierwiastek drugiego stopnia z czterech w nawias do trzeciej. Pierwiastek drugiego stopnia z czterech to dwa. dwa do trzeciej mamy dwa razy dwa razy dwa, czyli osiem. Czyli osiem równa się osiem i mamy gotowe. Film, jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, napiszcie miły komentarz. Yy, możecie mi też przypominać, bo to będzie, to będzie dla mnie super, że ej, bo my już zaczęliśmy dział geometria, przygotuj nam sprawdzian z geometrii, bo, bo już, bo już to, już to robimy, nie? Bo musicie mi podpowiadać, ja, na jakim etapie w szkole jesteście ze sprawdzianami, bo inaczej się nie dowiem. Także jeżeli chcecie oglądać, piszcie w komentarzach najlepiej, że no już robimy sprawdzian z logarytmów. Proszę, zrób. Bo poprzedni mi się podobał, nie dostałem piątkę. Albo poprzedni był beznadziejny, dostałem dwóje, zrób zupełnie inny, nie? Ale pamiętajcie, że wszystkie tematy znajdziecie wytłumaczone w moich pełnych kursach i w opisie zamieszczam do nich link. Jestem pewna, że Wam się spodobają.